Cześć, witam. Tutaj taki przykładowy filmik instruktażowy, jak dostać się do mechanizmu tego przekładni. Co tam jest taka przekładnia. Ona jest połączona z takim z tym bolcem tutaj. I tam jest ta przekładnia taka krzywkowa, co jest znowu w środku ten pręt, co tłok pompuje. Żeby dobrać się do tego, bo tam może być zużyta część, to trzeba odkręcić tą śrubę. Tutaj, tą. O, widzicie? Ona tam chodzi. Tam jest taka krzywka, która właśnie odpowiada za pompowanie. Więc odkręcamy tą śrubę i w środku tutaj mamy śrubę taką. O, może będzie widać ją. Albo i nie. Spróbujemy ją tutaj namierzyć. W każdym razie musicie mi tutaj zaufać. Jest tutaj śruba taka. I ta śruba odpowiada za demontaż. O, tutaj wkładamy śrubę i tam jest, o, widzicie, i ona odpowiada za o, może będzie widać teraz tą śrubę. O, ciężko, ale wiem, o co chodzi. O, jest śruba, jest, widać ją. I teraz tak, żeby wyciągnąć tego pręta i dostać się do środka, znaczy do środka się tak dostaniemy, tylko chodzi o to, żeby po prostu zdemontować to i ewentualnie naprawić tą zużytą część. Trzeba odkręcić tą śrubę. Ona tutaj po prostu była kiedyś wykręcana, znaczy nie wykręcana, bo była tak zapieczona, że po prostu musiałem przewiercić, wymontować, później nawierciłem większy, nagwintowałem i zrobiłem taką śrubę kontrującą. Czyli tak, żeby wyciągnąć ten mechanizm ze środka, musimy odkręcić to, wyciągnąć tu są takie pakuły albo uszczelka jakaś w inny sposób zamontowana. Odkręcamy tą śrubę wewnętrzną, a ewentualnie, mówię, trzeba ją nawiercić i po prostu ją stamtąd wyciągnąć albo wywiercić po prostu, żeby to wyskoczyło. Tam jest taki kwadrat. Tam jest po prostu, to jest na kwadracie i ta przekładnia, co jest w środku, ona też jest na kwadracie i to jest kontra taka, żeby po prostu ta rączka nie wyskoczyła. Tam jest tak po prostu śrubka taka i w zagłębienie takie i ta śrubka, ona po prostu kontruje w środku cały ten mechanizm, który nie pozwala wyjść tego. Mam nadzieję, że to tak szybko organoleptycznie wytłumaczyłem. Co tu jeszcze mogę powiedzieć? No wiadomo, ściąga się tą całą górę, wyciąga się to ze środka i mamy dostęp wtedy do całej tej przekładni, która się tu mieści. Ale mówię, najważniejsze jest po prostu dostać się do tej śruby tutaj, która się znajduje tutaj właśnie w tym. Jak jej nie wykręcimy, to nie mamy wtedy możliwości wyciągnięcia tego całego mechanizmu tam ze środka. Ona wszystko trzyma. Dobra, no to co tu jeszcze mogę powiedzieć? Chyba tyle z mojej strony. Czyli mówię, tutaj ta śruba. O.
To jest śruba tak zwana serwisowa do demontażu tego właśnie tego całego bolca tu ze środka.